Siemano, siemano, z tej strony ja. Dzisiaj nagrywamy z Minecrafta. Ym, jesteśmy ym, woj wojskiem. Ym, mamy wojnę światową w nocy, więc y, musimy się przygotować. Ym, dobra, wi- ym, ja pozbieram sobie trochę drewna i lecimy. Mam dwie siekiery, jak coś. Dobra, widzimy się, jak troszkę pozbieram tego drewna. Siema! Dobra, już jesteśmy. Pozbierałem trochę tego drewna. sześćdziesiąt cztery. Jeden stack i jeszcze tu mamy jedno. To zaraz przerobimy. Hmm. Dobra, idziemy się przygotować gdzieś. Hmm. Dobra, o, jest akurat. Te, takie, takiego czegoś szukałem. Już mamy podkopy na wojnę. No, musiałem robić. Um, mam podkopy, jak widzicie. Na wojnę tutaj, żeby mnie nie widzieli. Patrzcie, jaki mam mieczyk. O, ja robiłem go. Jak coś. A nikogo akurat obok mnie nie ma. Szkoda. Bym pokazał ten. Dobra, jedziemy. Później na końcu odcinka wam przekażę, którego to ja zrobiłem. Ale jeszcze nie wiem, bo y, czasami mnie wywala i coś mi laguje i no wiecie. Dobra, tu chyba będzie idealnie. Gdzieś obok tych podkopów. Ym. O, białe drewno. Widzimy się, jak trochę pozbieram też. Okej, już jesteśmy. Pozbierałem się. Już przerobiłem. Ym, może gdzieś tu obok tych podkopów co zrobimy. Dobra. A, jeszcze tu mam łuk. No dobrze. Dobra, ym, przerabiamy. Mam nadzieję, że nikt ten nie będzie tu. <laughs> Dobra, robimy. Dobra, F. Ale długo to zbierałem, wam powiem. Tak długo się męczyłem. Ile tego drewna? Okej. O, jo! Dobra. Z tego zbuduję domek. Nie jakiś super, nie jakiś wielki. Po prostu taki malutki, żeby chociaż był. Musi być. Dobra. Mm, nie wiem, czy nie za wielki. Czekajcie. Okej.
Dobra, budujemy na pięć. Czekajcie, jeszcze policzę. Raz, dwa, czekaj. Dobra, niech będzie na tyle. Nie wiem, czy dobrze, nie chce mi się liczyć. Czekajmy. Mm, pięć. Dobra, mam na wojnę jakiś domek. Dobra. Mm. Dobra. Mm, tu idziemy. Budujemy jeszcze jakieś drzwi. Nie wiem, czy nie ten domek.